No. I jak tam? Te chińskie tarcze, czy takie piękne są? No są. Zobacz. Widziałeś? Zobacz, jakie są piękne. Są zarąbiste. Ale tylko wyglądają. Ale dobrze chociaż, że wyglądają, nie? Tanie, chińskie, ale dobrze wyglądają? Dobrze wyglądają. No to gitara. No. Dobrze wyglądają. Mało kosztują. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze wyglądają. Też bardzo dobrze. Tylko że są chińskie. A to już nie trzeba tego mówić. A no jeszcze jeden problem jest. No nie hamują. Tak. No ileś? osiem kilometrów dopiero, ale ja już widzę, że, że ten klocek nie bierze tak jak powinien. Ta tarcza jest jakaś, ja nie wiem. Albo adapter powinien być, że tak powiemy, cieńszy, żeby klocek wszedł bardziej na, na tarczę. Tutaj jak są... Tutaj. Gdzie to jest tutaj? O! Jak są te oczka, to klocek powinien brać trochę niżej. Żeby po tym gładkim też, tu, po tym, żeby klocek szedł. A klocek tutaj nie sięga, bo klocek jest na krawędzi tego. Czyli automatycznie tracimy siłę hamowania, bo jedziemy, klocek trze tylko tu i tylko na tych żeberkach. A powinien co najmniej milimetr schodzić w dół. Tak jak jest tutaj. Ale tarcza, ja nie wiem, nie mierzyłem tarczy, może tarcza nie ma sto osiemdziesiąt. Tylko ma załóżmy, nie wiem, sto siedemdziesiąt dziewięć albo ileś. No tak mi się wydaje, że klocek powinien minimalnie tutaj na tą część wchodzić. A on kurwa nie wchodzi. Żeś se kurwa kupił. Chińskie tarcze w promocji, kurwa.